Witamy Was bardzo serdecznie. Dzisiaj w gościnnych progach Związku Producentów A G D APPLiA rozpoczynamy nasz innowacyjny, nowatorski projekt, a że jesteśmy znani z nieszablonowych projektów i pomysłów, to myślimy, że ten również przypadnie Wam do gustu. Dzisiaj w ramach Forum Recyklingu, które organizujemy w tym roku po raz kolejny, ale odbędzie się w nowej odsłonie, w nowym miejscu, w nowej formule. Rozpoczynamy także projekt nietypowy, projekt pod nazwą Recykling od kuchni, gdzie w różnych warunkach dzisiaj podczas gotowania, ale też będziemy pokazywać ciekawych ludzi z branży wśród ich niesamowitych, różnorodnych zajęć i pasji, ale będziemy rozmawiać na tematy, któremu poświęcimy całe Forum Recyklingu. Będziemy rozmawiać na tematy branżowe, na tematy związane z recyklingiem, z zagospodarowaniem odpadów i wyzwaniami, jakie stoją przed tą branżą. Dzisiaj spotykamy się w Związku Producentów A G D APPLiA, gdzie z, wraz z Wojtkiem Koneckim oraz zarządem firmy Abrys będziemy gotować, ale tak jak powiedziałam wcześniej, przede wszystkim będziemy rozmawiać na tematy branżowe w bardzo przyjemnej i luźnej atmosferze.
Startujemy z naszym projektem Recykling od kuchni. Znakomicie. Pan Wojtek Konecki, APPLiA, Robert Rosa, Abrys, Małgosia Masłowska-Bandosz, Abrys i Magda Dudka. Zapraszam serdecznie.
My we trójkę będziemy starali się coś ugotować pod wodzą naszego mistrza ceremonii, czyli Wojtka, a Małgosia będzie robiła coś obok, niekoniecznie kulinarnego, ale do żywności. Co to będzie?
To będą woskowiki, czyli na bazie wosku pszczelego, a także skrawków materiału przygotuję to, co często możemy zastąpić folię aluminiową w naszej kuchni i wykorzystywać ją wielokrotnie. Także do produktów, które tutaj powstaną, będziemy później wykorzystywać właśnie te przygotowane przeze mnie woskowiki.
Na, to, na co dzień robimy zupełnie inne rzeczy niż to, co dzisiaj, a dzisiaj jest dzień roboczy, bo to jest piątek, dodam tylko. E,
Koniec października, tak? Nie?
koniec października, e, to już by było po forum, to raczej jest e, środek października, <clears throat> ale w związku z tym, że chcemy pokazać, co jest przed, to będziemy jednak e, mieścili się w tej dacie wakacyjnej, a mamy lipiec jeszcze, połowę, drugą, jak u Tyma.
Środek października.
E, A mistrz ceremonii powie, co będziemy robić.
Tak, ja się specjalizuję w wielu rzeczach. Bardzo robię, dobrze robię kisiel, parówki, ale też krewetki w różnej formie. I tutaj mam pomocników, którzy, którzy mi pomogą zrobić fantastyczną potrawę, gdzie głównym aktorem będą krewetki, notabene krewetki szare. Na, na początku wiadomo, że trzeba je umyć, obciąć te wąsy. Ja tak zwykle sześć osiem krewetek na osobę przeznaczam. Nie wiem, czy abrys jest bardziej hojny, ale to zależy też jak, jakie towarzystwo. No i co, zaczynamy, tak? Bo musimy zrobić i fajny sos, i później krewetki przygotować. Ja będę kroił papryczki, bo dobrze kroję papryczki i no, czasami też coś potrafię, co, coś potrafię spieprzyć też.
A papryczki jak pokroisz? Z pestkami czy bez?
A to zależy jak chcemy, bo papryczki bez pestek no, są jeszcze takie do zjedzenia, a z pestkami to już naprawdę trzeba mocnych zawodników, żeby udźwignęli tę wagę. No ale możemy zrobić z papryczkami czy, czy bez, jak...
Papryczkę z papryczkami.
Aha, to, to znaczy z pestkami, tak? No, może być.
Chyba tak.
Dobra.
W związku z tym, że chcieliśmy, żeby coś się łączyło jednak z A G D, to mamy kuchenkę, która jest takowym sprzętem.
Tak, i to kuchenkę indukcyjną.
Kuchenkę indukcyjną, więc ją odpalimy. Może trochę hałasować, ale będzie nam potrzebna.
Płyta indukcyjna, która swój bieg skończy swoje życie w, w systemie selektywnej zbiórki, a później w zakładzie przetwarzania, a później w recyklingu.
Wojtek, no będziemy gotowali, ale mimo wszystko zahaczamy o forum recyklingu. A na tym forum recyklingu będziemy mówili o pewnych aspektach związanych z sprzętem, a w zasadzie z recyklingiem zużytego sprzętu elektrycznego i elektronicznego. Ty będziesz przy tej sesji jak zwykle prowadzącym. Ostatnio komentowaliśmy raport O N Z u, co prawda na danych trochę przeterminowanych moim zdaniem, bo to dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, ale coś pokazujących i światowy recykling zużytego sprzętu no chyba nie jest na takim poziomie, jakbyśmy chcieli, a na pewno nie takim jak w Polsce.
A, to znaczy tak, pewnymi rzeczami możemy się chwalić, a pewne faktycznie chyba niektórzy ukrywają. E, wiadomo, że świadomość społeczna jest na dość wysokim poziomie, chociaż tutaj jest jeszcze wiele do poprawy. Próbujemy dotrzeć do, do społeczeństwa chociażby przez dzieci, robiąc najprzeróżniejsze szkolenia czy prezentacje w przedszkolach i w szkołach. Z tym, że tak, to jest taka ciekawostka, że bardzo wiele osób popiera selektywną zbiórkę, recykling, ale nie wszyscy się do tego stosują i też pokazują, jakie są koszty i, i tego systemu. A odnośnie raportu, no, był i pozytywny, i negatywny. Niestety w niektórych miejscach możemy powiedzieć, że jest wiele do zrobienia.
Co ty tutaj robisz? Aha.
No to co kazałeś?
No to, to co kazałem, notabene będziemy robili to wszystko na bazie ryżu, z tego co wiem. Można też e, e, użyć makaronu, makaronu i to czarnego, i to w ogóle z wyciągiem z kalamarnic, ale wiem, że Abrys jest dość oszczędną firmą, z dużym rozmachem nieraz robi pewne e, działania, e, chociażby i kongresy, ale tym razem pójdziemy w ryż.
Tak, mamy biały ryż gotowany.
Okej.
I to wcale nie wynika z oszczędności, tylko e, akurat pasuje do tego bardzo.
Tak.
E, w tej chwili na patelni wylądowała e, żółta pasta curry. E, ponieważ użyjemy trochę więcej mleka kokosowego, to daliśmy trochę więcej pasty. Ona długo nie musi być na, tak jak Wojtek zalecał oczywiście, nie musi być zbyt długo na, na patelni. Wystarczy, za, że zacznie, że zacznie wystarczy.
Chwileczkę, nie? Żeby się nie spaliło.
Nie spalić. Mamy tutaj opiekę wszechstronną. Wszyscy zaangażowani.
Ja czasami daję troszeczkę masła i trochę później oleju, ale i, i potrafię czasami czosnku dodać, ale z tego co wiem, to wy, e, tradycja rodzinna, nie wiem czy, czy pozwala na, na czosnek w większej ilości, ale pozwala.
Pozwala, pozwala.
Nam bardzo.
Dobrze.
Jak wypadamy, Wojtku, na, na tle świata, jeżeli chodzi o ten raport, o którym rozmawialiśmy?
Znaczy tak, zaskakująco dobrze. W niektórych aspektach po prostu jesteśmy rewelacyjni mistrzami świata. Mamy nadzieję, że to nie jest wszystko tylko na papierze, ale w porównaniu do Europy to na przykład my zbieramy tyle, ile ustawa nakazuje, tyle, ile dyrektywa nakazuje, czyli sześćdziesiąt pięć procent zużytego sprzętu elektrycznego i elektronicznego. To jest taka średnia ze sprzedaży z trzech ostatnich lat. I my te, te wyniki osiągamy. To jest, było nawet zadziwiające dla niektórych, jak daleko jesteśmy z przodu wobec innych krajów. Co prawda wyprzedza nas Bułgaria, ale nie chcę nic mówić <laughs> przeciwko naszym kolegom z tamtego kraju, ale no nie jestem pewien, czy to wszystko nie, czy to wszystko tam jest tak dobrze zrobione, czy to nie są takie papierowe raporty, ale ufajmy, że nie, że mają jakiś do, dobry system.
<laughs>
Ale Polska jest na drugim, trzecim miejscu w zależności od różnych kategorii i naprawdę cały system, który jest oparty przede wszystkim na dość ciekawym systemie zbierania gminnym i detalicznym, działa. I, i to nas cieszy, a co mnie osobiście cieszy, to to, że mamy bardzo wyspecjalizowane i to w dużej mierze, prawie, prawie w większości polskie zakłady przetwarzania, które są takim sednem i, i, i sercem całego systemu.
Przypominam, że jak rozmawialiśmy o tym temacie związanym z Bułgarią, Podczas konferencji...
A propos Bułgarii, przepraszam, ja część papryczek zrobię, zrobię z, e, jednak z pestkami, a część bez, bo, bo jednak tu mogą nie wszyscy zdzierżyć.
Jednak z pestkami.
No okej. Przypominam, że podczas konferencji Z S E zaproponowałeś nawet zrobienie wyjazdu studyjnego do Bułgarii, a, aby sprawdzić faktycznie ich zaangażowanie w tą zbiórkę, czego my mamy się od nich nauczyć, skoro są lepsi. Ale to chyba daleka droga.
No słuchajcie, my też zaczynaliśmy w różny sposób. Jednym zawsze na naszych konferencjach poruszaliśmy oprócz kwestii edukacji to temat szarej strefy. Na samym początku ta szara strefa, no tak szacowaliśmy, że była w wielkości nawet trzydzieści procent.
Dodam tylko, że Wojtek zaplanował dorzucenie do tego mleka kokosowego, które zostało wcześniej wlane, liście limonki kafi, mrożone, nie suszone, bo są bardziej aromatyczne, więc one już wylądowały w naszej e, zupie, bo na razie ona się dogęszcza.
Niektórym to, niektórzy lubią pa, e, pietruszkę, natkę z pietruszki, ale tutaj raczej nie, nie tutaj będzie kolendra, nie, nie zdecydowaliśmy się na to.
Tutaj będzie kolendra chyba lepiej pasowała.
Ale kolendra będzie bardziej, bardziej aromatyczna. E, tak, Wojtek, a powiedz mi jedną rzecz, bo e, o tym mówimy od dawna.
Znaczy,
Rynek e, zużytego sprzętu elektrycznego i elektronicznego mógłby wyglądać trochę inaczej, szczególnie jeżeli chodzi o użycie recyklatów, a o tym też będziemy mówili na forum. No i mamy swoje zastrzeżenia co do tempa prac w Brukseli i tych tak naprawdę realiów. Cały czas rozmawiamy o paszportach, o, o unikaniu użycia plastików, o, o recyklatach. A często to jest taka moralność pani Dulskiej. Mamy coś zrobić, udajemy, że robimy, chcemy być ok. Niektórzy to robią, ponosząc więcej, większe koszty. Jak to byś skomentował? Bo to jest dosyć istotne i o tym chcemy mówić.
znaczy, ja zwykle z natury jestem krytyczny, ale tutaj ja nie podzielam te, już, jeśli można tak powoli to rzucać, ale powoli, powoli, tak, a później mieszamy, one później nabiorą fajnego koloru.
Podasz krewetki?
Zwykle jak ja też robię to w innej wersji, to no, pachnie fajnie. Zwykle to osiem do dziesięciu minut sobie skwierczy na oleju, ale wtedy też naciskam te główki i z nich wycie, wy, fajny sos wylatuje, ale teraz robimy to troszeczkę w innej wersji. A wracając do tematu recyklingu, no słuchajcie, tutaj nasze, jeszcze raz powiem to, nie wiem, staje się trochę taką osobą reklamującą nasze zakłady przetwarzania, ale faktycznie one, pod, one mają odpowiednią jakość przestrzegać, żeby inspekcje były skuteczne, żeby na przykład to, co ostatnio widziałem, wielkie big bagi z płytkami elektronicznymi nie wyjeżdżały do, do, za granicę, do, szczególnie do Japonii, do, do Azji.
Do Japonii.
Dla mnie to jest szok, bo jeżeli moglibyśmy takie zakłady wspomóc w Polsce, one podejrzewam, że mogłyby odpowiednią technologię opracować i stworzyć odpowiedni system jeszcze recyklingu, bo już wiele zakładów też staje się recyklerami i mogłaby to robić. A a propos legislacji, ona, ta europejska, brukselskiej, no ona jest oporna i powolna, z tym, że w naszej, w naszej dziedzinie elektrorecyklingu przyspieszy mniej więcej w ciągu roku, półtora roku będziemy mieli kolejną wersję dyrektywy.
Brukselskiej szczególnie.
Będziemy rozmawiali o nowym, nowych zapisach, a przede wszystkim, o to się może nie pytałeś, o, ja bardzo dobrze podaję pieczarki również z jednej strony, także ja się wyspecjalizowałem oprócz de- delegowania również w podawaniu dobrych informacji, ale też i produktów.
I pomidorki też. W podawaniu.
Wracając do legislacji, na pewno nowa dyrektywa będzie musiała otworzyć swoje zapisy, a później całą, całą praktykę na nowe grupy produktowe, ponieważ tak jak wcześniej dyrektywa nie przewidziała chociażby paneli fotowoltaicznych czy pomp ciepła, tak teraz ona będzie musiała być otwarta na nowe grupy produktowe, których jeszcze nie znamy. Możliwe, że za, za kilka lat, no, ja nie, nie myślę o tym, czego nie znam, zwykle, chyba że fantazjuję, ale po prostu musimy być, a to się zdarza nieraz, ale e, musimy być otwarci na to, co się pojawi.
O czym myślisz?
To znaczy, nie mówię o takich technologiach jak chociażby perowskity, prawda, które już są, ale my musimy być, te zapisy e, dyrektywy muszą być otwarte na coś, czego jeszcze nie ma i czego jeszcze nie znamy. Jeszcze mocniej to pokroić?
Mhm.
Myślę, że troszeczkę mocniej, no.
No dużo tego, panie Wojtku, no ale pan jest mistrzem ceremonii, to wrzucimy.
Nie, nie, nie. Ale, ale ja nie mówię, że wszystko.
Cukier będzie potrzebny. W międzyczasie w naszej, w naszej, w naszej zupie wylądowały pieczarki i pomidorki koktajlowe.
Nie, niezdrowy cukier, tak, poprosimy, tak.
Teraz Wojtek nam tutaj zapoda przygotowane chili w dużej ilości. Ty żeś wszystkie cztery skroił?
Nie, ale...
Nie, dwa tylko. O, dużo wyszło.
Nie, nie, ale to nie wszystko, to, to będzie na następne edycje.
Nie, nie, to, <laughs> a to pijesz do naszej oszczędności niby poznańskiej.
Nie, ale to wiesz, to tak.
Nie, to tak nie jest, tak nie jest. To na końcu.
E,
Dodamy jeszcze, dodamy jeszcze.
Bo w moich wersjach czasami się dodaje trochę winka, ale to można winka się napić, a ważne jest towarzystwo, tak. A teraz mamy kar, kary i koniec, nie?
Nie mamy już wina. Nie mamy już, nie mamy jeszcze wina, bo jesteśmy przed trzynastą.
Dobra.
A teraz wrzucimy to.
Proszę. Przepraszam.
Te pestki się nie pomieszały, umyję to.
Okej. Wojtek, ale e, nie zawsze rozmawiamy e, przy temacie zużytego sprzętu tylko na poważnie, bo nasze zakłady, o których wspomniałeś, doświadczają też często takich niecodziennych historii. E, wspomnę chociażby jeden z zakładów, e, który kiedyś, e, nie powiem, że obudził się, ale zaskoczeni zostali przez przyjazd wszystkich służb mundurowych. Nie wiem, czy pamiętasz. Czyli przyjechała policja, straż, ale też przyleciał, przyjechał WOPR i inne służby, szukając w lesie tonącego statku.
A tak, tak, były różne takie już anegdotyczne historie, tylko że dla nas to jest anegdota i możemy się pośmiać przy gotowaniu, a dla właścicieli takich zakładów to jest kolosalny stres. Oni ryzykują życiem, majątkiem swoim i swoich rodzin, także to nie jest łatwe. Znaczy tak, my w ogóle optujemy jako producenci, którzy w dużej mierze finansują cały ten system, za tym, żeby kontrole były ścis- ścisłe i jak najsilniejsze i jak najbardziej efektywne. Oczywiście zakłady, recyklerzy, którzy są po tej białej stronie mocy, również e, optują za tym, aczkolwiek e, ilość kontroli i, e, i tego nadzoru też musi mieć jakiś swój umiar, żeby można było prowadzić działalność gospodarczą. A my kiedyś policzyliśmy, ile tysięcy tirów podąża na każdym szczeblu łańcucha tych dostaw tej selektywnej zbiórki, przetwarzania i recyklingu. Ile jest możliwości pewnych wpadek, niedociągnięć, czasami nie, nieprzewidzianych i no to jest bardzo ryzykowny w dużej mierze biznes, dlatego z całym szacunkiem odnoszę, odnoszę się do tych, którzy uczestniczą, uczestniczą w całym tym systemie.
No ale może wyjaśnijmy, skąd te, te wszystkie służby w lesie szukających, szukające statku.
No to może ty wyjaśnisz, bo ja udaję, że ja niewiele wiem, ponieważ no tutaj nie
Doskonale to, doskonale wiesz, chodziło, chodziło o, o to, że znalazła się na linii demontażu a, żółta skrzynka z, ze statku z G P S-em, która po uderzeniu młotkiem prawdopodobnie albo przesuwając się na, na taśmie wzbudziła sygnał.
z G P S-em, z G P S-em, tak,
A, dodam, zdziwieni byli wszyscy. Od właścicieli zakładu po służby, które przyjechały, no bo w lesie rzadko statek tonie.
no tak. No tak, tylko że teraz mamy bardzo sympatyczne gotowanie i, i rozmowy, nie będziemy rozmawiali o, o kuriozach, bo ta branża jest narażona na bardzo wiele e, takich negatywnych, kuriozalnych zachowań, niebezpiecznych zachowań, ale musimy sobie dawać radę. Z tego co wiem, to wszyscy ci, co zaczynali z nami dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat temu cały ten system, budowę systemu, oni nadal są. To nie jest tak, że się wykruszają, że są zamykani, że tak powiem, odpukać. No działają i to rozwijają swoje firmy i średni mniej więcej wzrost obrotów to jest trzydzieści procent rocznie. To jest bardzo dużo. Ja dwadzieścia lat temu zapowiadałem no, pewne Eldorado w, tej, w tym biznesie, bo on ma zagwarantowany wzrost, zapewniony wzrost, bo cały czas dostarczamy nowy sprzęt i, i tutaj zyski, obroty są zapewnione, ale no to nie jest łatwy biznes, to się, to sobie zdaję sprawę. Ta, to jeszcze, to,
Powąchasz, czy, czy możemy kończyć?
mm, fantastycznie, ale jeszcze, jeszcze trochę, tylko cały czas mieszając, proszę.
Dobrze. W międzyczasie, <clears throat> w międzyczasie dodaliśmy cukier palmowy i oczywiście to, co w Azji jest rzeczą podstawową, czyli sos rybny. Oni bez sosu rybnego praktycznie nie funkcjonują. Wcisnęliśmy też trochę limonki, żeby podkwasić ten, ten wywar, który za chwilę połączymy z ryżem. I to jest w zasadzie wszystko.